No witam wszystkich. Dzisiaj, tak jak widzicie, trochę na go, nie ma żadnych monet w tle, ani innych rekwizytów. Na wstępie chciałem Wam podziękować za wszystkie subskrypcje, lajki, komentarze i cały czas zachęcam do subskrybowania. Powolutku cały czas do przodu, do tego celu, który tam sobie założyłem. No i co? No chyba zaczynamy. Dzisiejszy filmik kręcimy dlatego, że właśnie nabyłem najnowszą monetę z tej serii w drogą zakupu stacjonarnego oraz przybyła do mnie taka oto skrzyneczka. Czy już wiecie, co dzisiaj będzie tematem filmu? Też kupiona, akurat była przecena w jednym ze znanych dealerów. No i co, dojechała. Bardzo fajna, polecam. Jeżeli jeszcze możecie, to naprawdę polecam kupić. Fajna tutaj taka gąbeczka, welurkowe wypełnienie. No dobra. O czym dzisiaj? No pewnie jak już się domyślacie po skrzyneczce, dzisiaj yy, Perth Mint, czyli najbardziej znana mennica z Australii. Yy, Na pewno w Polsce bardzo popularna, popularna i lubiana. Yy, Wszyscy znają czy właśnie kangura, yy, czyli słynną bulionóweczkę z tej mennicy, czy też kokaburkę, bardzo, bardzo znaną serię. Zresztą każda seria od tego producenta jest pewniakiem zarówno na flipa, jak inwestycyjnie. No mnie osobiście akurat kangur się nie podoba, nie lubię przez to, że on jest, ma troszkę też większy wymiar średnicy w stosunku do innych monet bulionowych, tych popularnych. Poza tym no po prostu gustem nie, nie jakoś mi nie podchodzi. Ale jak nie przepadam za kangurem, tak uwielbiam walor, o którym dzisiaj chcę wam powiedzieć, czyli o sztabkomonece Smok. W dwa tysiące osiemnastym roku pojawił się nowy walor yy, właśnie z tej mennicy z Perth Mint, sztabkomoneta Smok, Rectagular Dragon. Ja yy, nie przepadam za kangurem, tak jak mówiłem, ale ta seria to jest jedna z moich ulubionych serii, jakie mam. Wychodzi zarówno w złocie, jak i w srebrze. Hmm, oczywiście jedna uncja trojańska. Zobaczcie. No i cztery dziewiątkowe srebro. Przepiękna. To, co jest takim ewenementem tego waloru, to jest właśnie to, że łączy ze sobą sztabkę i monetę, czyli ten prostokątny kształt sztabki z tym, czym charakteryzują się monety, czyli awersem, rewersem, rozpoznawalnością. Jest też pełnoprawnym środkiem płatniczym o wartości jednego dolara australijskiego. No i co? No i wymiary. Ma wagę, czyli jedna uncja trojańska trzydzieści jeden przecinek jeden gram. czterdzieści siedem przecinek sześć milimetra tutaj i dwadzieścia siedem i sześć na szerokość. No, mnie to kupuje. Jak tylko zobaczyłem, od razu, yy, od razu kupiłem. No i co? Na awersie mamy wizerunek królowej Elżbiety, a na rewersie yy, z dużą ilością szczegółów wizerunek smoka goniącego yy, perłę mądrości. Wizerunek jest fajnie zrobiony, stylizowany na takie ikonograficzne chińskie wizerunki. Zobaczcie, nie wiem, czy tu będzie widać dobrze.
O. Literka P. Może tak lepiej. Yy, oznaczenie właśnie Perth Mint. No i co? Pierwsza w dwa tysiące osiemnasty rok. Yy, wydano wtedy, nakład tego był pięćset tysięcy sztuk. Pierwsza do kolekcji, do nowego pudełeczka. W kolejnym roku zmieniono już wizerunek królowej Elżbiety i co ciekawe, na chyba <laughs> najbardziej znanego wszystkim pro-, projektanta takich wizerunków, Judego Clarka. Dlatego jest to na tyle dziwne, że on jest znany raczej z przedstawień na wizerunkach brytyjskiej mennicy królewskiej z Royal Mint. No ale tutaj w Perth Mint e, zmieniono też nakład. Mm, tym razem tylko dwieście pięćdziesiąt tysięcy. E, stylistyka smoka bardzo e, podobna do tej pie-, z pierwszej monety, czyli taki poskręcany e, ikonograficznie smok lecący wśród chmur, goniący tą perłę e, mądrości. Ja uwielbiam właśnie te wizerunki, te pierwsze, prześwietne. No walor się przyjął na rynku. Mm, spowodowało to to, że te pierwsze monety są bardzo mocno poszukiwane. O ile, y, wcześniejsza właśnie ta miała nakład pięćset tysięcy, to raczej już bardzo ciężko gdzieś tam je znaleźć. Y, ten rocznik dwa tysiące osiemnasty y, już teraz nie kupimy taniej niż za trzysta złotych. Natomiast nawet widziałem wystawione po czterysta pięćdziesiąt. Mm, nie wiem, czy zeszły, bo, bo już na razie przynajmniej ta suma jest dla mnie już troszkę przesadzona. Ale zarówno dwa tysiące osiemnasty, dwa tysiące dziewiętnasty bardzo ta premia na nich skoczyła. No i nic dziwnego, mnie też się podobają. No, przefajne. Druga do kolekcji w nowym pudełeczku. Kolejny rocznik dwa tysiące dwudziesty.
Cały czas mamy ten sam wizerunek królowej, natomiast zmienił się awers, dlatego że już nie widzimy tych linii biegnących od głowy królowej na, na zewnątrz. Tło jest matowe i stylistyka smoków pozostaje bardzo podobna, natomiast mamy tym razem dwa smoki na, na, nadal goniące za tą mityczną perłą mądrości. E, Przypominam też, że smok w kulturze chińskiej symbolizuje mądrość, siłę, no i przynosi szczęście. Więc bardzo fajny wizerunek. No. Odkładamy do pudełeczka. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku awers bez zmian nadal, natomiast no już stylistyka zupełnie inna. Zmienił się, znaczy tam praktycznie co roku był inny projektant rewersów, natomiast teraz to um, mamy generalnie projekt wypełniający tym smokiem całą powierzchnię sztabki. Masa szczegółów, też bardzo fajne, chociaż ja osobiście jestem bardziej zwolennikiem tych takich ikonograficznych wyobrażeń, czyli tych, tych, tych pierwszych. Nakład non-stop, tak jak zresztą i wcześniejszych y, tych roczników oprócz pierwszego, dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Y, Jeszcze ten rocznik i kolejny, w, w, czy też u naszych polskich, czy zagranicznych dealerów można trafić nawet jeszcze w sklepach, ale już ceny no to są sto siedemdziesiąt osiem dwieście złotych, ale jeszcze do dostania. Naprawdę fajne sztabki. Jak widzicie, no na tych pierwszych już mi wchodziła jakaś tam patyna, tutaj delikatne milki, yy, ale w ręku nadal <clears throat> robi wrażenie. Widoczna literka P, Perth Mint. No i kolejny rocznik, od razu już polecimy, dwa tysiące dwudziesty drugi, bo on nawiązuje sobie do wcześniejszego. Tutaj mamy z powrotem perłę mądrości goniącą, ale smok stylistycznie przypomina tego z dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Awers bez zmian, czyli cały czas wizerunek Judy'ego Clarka i takie tło jednorodne, matowe, bez tych linii z tych dwóch pierwszych roczników.
I tak jak mówiłem, te jeszcze możecie gdzieś tam dostać, natomiast wcześniejsze roczniki to już e, no, polowanie. No i tegoroczny e, walor dwa tysiące dwudziesty trzeci dosłownie wczoraj kupiłem. E, stacjonarnie znam uznanego dealera. Mm, bardzo fajna obsługa, fajny zakup, profeska. Zobaczcie, że ym, na wersie mamy przedstawienie królowej Elżbiety, ale już z dodanymi, y, z dodaną datą panowania. Ym, wcześniej nie, nie było. Y, no i ta głowa się y, całkowicie zmniejszyła w stosunku do tych wcześniejszych wyobrażeń. Y, a smok, bo stylistyka cały czas y, idziemy w tym samym temacie. No bardzo mi się podoba. Jest to takie jakby połączenie moim zdaniem mm, tych dwóch styli, y, tych smoków ikonograficznych z pierwszych wydań, ale też połączenie tych dwóch ostatnich roczników. Y, łuski widać. Natomiast tło zazwyczaj y, w większości jakieś tam jednorodne. Oj, nie łapiemy ostrości. A tutaj jest y, bardzo fajny jakiś taki klasztor lub zamek w górach. Bardzo fajne, y, fajne wyobrażenie. Najnowszy ląduje do skrzyneczki. No na rynku właśnie świeżo coś wydane, więc jesteście w stanie je kupić praktycznie chyba teraz wszędzie. Średnio tam po sto dwadzieścia pięć, sto dwadzieścia osiem złotych. No pamiętajmy, że jesteśmy teraz na takim dołku cenowym, więc akurat idealny moment. A mi się udało kupić jeszcze taniej, bo w stacjonarnym sklepie znanym sto czternaście złotych. Więc nawet zamówiłem sobie kolejne, bo cena dobra. No dobra, ląduję w skrzyneczce. No i mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć roczników Rectagular Dragon z sztabką monety Smok. No świetny kształt, fajny temat. Zobaczcie jeszcze raz, może przybliżę tego najnowszego. To jest sztabka jednouncjowa i to jest też sztabka jednouncjowa.
Jedna i druga mi się podoba, natomiast no ta seria no jednak króluje. Naprawdę mm, moja ulubio-, jedna z moich ulubionych serii. Yy, no, monetki łapią premię dużo, natomiast pamiętajcie o tym, że one są jednak sprzedawane przez Perth jako zwykły bulion i tak też traktowane, czyli sprzedawane w tubach, gdzie mogą się tam o siebie poobcierać, porysować, mm, łapią milki, no mówię, mi te pierwsze łapią już patynę jakąś tam. Natomiast cały czas mimo tego, że i porysowane, i tam spatynowane, one łapią premię. Mm, I nie wiem, czy one będą tak kontynuowane jak powiedzmy kokabury, czyli tych roczników już jest cała masa, bardzo dużo. Czy jest już zaplanowany jakiś tam koniec tej serii Sztabkomonet Smok? Na pewno ja będę je zbierał dalej, tym bardziej pilnował, żeby kupować w pierwszej cenie, nie gonić serii do tyłu, tak jak opowiadałem. Natomiast jest to ta seria, którą warto gonić do tyłu, bo ona cały czas rośnie, więc myślę, że nawet w tym momencie, jeżeli będziemy gdzieś tam gonić pierwsze monety, to i tak nam się to powinno zwrócić. Ile będzie, nie wiem. W pudełeczku tutaj mamy osiemnaście tych miejsc, więc może jest przewidziane osiemnaście. Natomiast chyba, nie, no nie jestem pewien, czy to jest pudełko od producenta. Hmm. Może jest tak, że jednak będą produ-, wypuszczane jak koale czy, czy kokabury. No nie wiem, fajna seria, polecam mm, wszystkim. No dobra, mm, zapraszam do subskrybowania. Na dzisiaj to wszystko. E, zostawcie kciuki, e, komentarze, napiszcie mi, czy też zbieracie tą serię. Jak wam się podobają sztabkomonety, w ogóle sam pomysł takiego łączenia sztabki z monetą. Dziękuję wszystkim, którzy obejrzeli do końca mój film. No i zapraszam do oglądania innych filmów na moim kanale. No do zobaczenia i do kolejnego odcinka. I na koniec jeszcze przejazd przez wszystkie sztabeczki i moja nowa skrzyneczka.